Czekajcie, bo mi dzwoni, też nie ma kiedy plotkara. No co tam, Genia? No nie gadaj, nasza Bogusia. osiemdziesiąt pięć lat, mogłaby jeszcze pożyć. Świeć panie. A gdzie ją będą chować?
A kto się będzie chować?
Cicho. A, na komunalnym. No, a stypa gdzie? We Wrzosie? O, tam dobry rosół mają, na kogucie. Się chociaż szarpnęli, no. Ja tam byłam, jak Mariana chowali ostatnio. Mm? Tylko krokietów niech nie biorą. Nie, to trzeba im odradzić. Pierożki z kaczką lepiej, no, aż mi ślinka idzie. Mm? Ja tam się czuję zaproszona, wiesz. Mm? Jak rosołu nie będzie? Gulaszowa? A co tu, Sylwester? Nie, no ja muszę garsonkę kupić, no, bo Marian to się chował w czerwcu, to upały były. No, mogli się chociaż jakoś zgadać. Ale o zmarłych się źle nie mówi, chociaż Boguśka zawsze była uparta taka, wszystko po swojemu. Się złożymy na wieniec, to raźniej w finansach będzie, no. Sztuczny, sztuczny, no. Jak weźmiemy z Mikołajem, to się jeszcze o Boże Narodzenie zaczepi. I drętni koniecznie, żeby na deser ten sernik wiedeński wzięli. On jest taki lekki jak chmurka, tematyczny. Bo ten kopiec kreta u Mariana to tak źle się kojarzył. No. No niech im lekka będzie. No pa, pa.
Kto się schował, babcia?
Bogusia nasza.
A kiedy będziecie szukać?
Oj, byle jak najpóźniej, Januszek. Mamo. Dobra, ja lecę się szykować, bo może i sztywna faktycznie, ale jednak impreza.
Pobawimy się w chowanego?